W tym materiale opowiem wam, jak grać wspólnie ze znajomymi w Hytale. I w tym filmiku opowiem tylko o takiej sytuacji, gdy gramy ze znajomym na prywatnym serwerze. Czyli zazwyczaj w dwójkę, trójkę, no wąskim gronie. Nie będę tutaj poruszał tematu publicznych serwerów. No dobrze, omówimy dwie sytuacje. Pierwsza to taka, kiedy to my chcemy zaprosić znajomego do naszego świata. Czyli tak jakby tworzymy własny prywatny serwer. Żeby zaprosić znajomego do wspólnej gry, no najpierw musisz stworzyć świat. Albo wejść do świata, który już stworzyłeś. I tutaj jedna ważna, istotna informacja. Przed zaproszeniem sprawdź, czy w ustawieniach serwera, czy też świata masz włączoną rozgrywkę P V P. Jeżeli ta opcja jest włączona, no to gracze na serwerze mogą ze sobą walczyć i zadawać sobie obrażenia. A jak chcecie grać w takiej przyjaznej atmosferze, czy po prostu uniknąć jakichś niespodziewanych sytuacji, to radzę to po prostu wyłączyć, czyli nie aktywować P V P. No dobrze, masz swój świat, to czas zaprosić znajomego. Będąc w swoim świecie, wciśnij Escape na klawiaturze i wybierz Online Play po lewej stronie. Tutaj mamy sporo opcji. Przede wszystkim musisz u góry ekranu włączyć możliwość dołączenia innych graczy do twojego świata, czyli po prostu dajesz On przy Allow Other Players to Join. Następnie dobrze jest ustanowić jakieś hasło, tak żeby niepożądane osoby nie weszły na twój serwer. I wtedy każda osoba, która otrzyma od ciebie kod, przy wchodzeniu na serwer będzie musiała to hasło podać. Kiedy jesteś gotowy do wygenerowania share kodu, czyli kodu do serwera, naciśnij w przycisk Save na dole ekranu. Po chwili w tym małym okienku pojawi się cały kod do twojego serwera, który możesz skopiować do swojego schowka. No i przysłać znajomemu przez jakiś komunikator, na przykład Discorda. Pamiętaj, że w tym kodzie będzie zawarte twoje I P, więc lepiej nie wysyłajcie tych kodów do osób niezaufanych. No dobra, to teraz odwróćmy sytuację. Teraz to my mamy kod i chcemy dołączyć do znajomego. Wyjdź ze swojego świata i wejdź do menu głównego gry. I kliknij w serwer po lewej stronie. Teraz u góry ekranu wybierz zakładkę Servers. I w prawym dolnym rogu zobaczysz taką opcję Join via Code. Kliknij tą opcję, aby pokazało się to okienko. I tutaj musisz wprowadzić kod do serwera twojego znajomego. No i oczywiście, jeżeli to jest potrzebne, no to także hasło. Jeżeli wprowadzisz dobre dane, no to po chwili znajdziesz się w świecie znajomego. I od tej pory będziecie mogli wspólnie grać. A jeżeli szukasz innych poradników do Hytale, to sprawdź inne materiały na naszym kanale.